Z wagi zrzuciłam 11 kg, a z obwodu zeszło około 40 cm. Mam na imię Ewelina, mam 45 lat i jestem grafikiem komputerowym, więc praca siedząca. Przed przystąpieniem do programu miałam troszeczkę nadwagę, ale głównie mi zależało na poprawieniu kondycji. Będąc w programie już 2 tygodnie, poczułam ogromną różnicę, ponieważ muszę dojść do przystanku około 1,5 kilometra, więc wcześniej było tak, że dochodziłam, zadyszka, trochę odpoczęłam, odsapnęłam, a po 2 tygodniach w programie ja już czułam, że mogłam wbiec te 1,5 kilometra. Wsiadałam do samochodu i normalnie mówiłam. Czuję się dużo lżej, jestem bardziej taka sprawna, więc ta kondycja naprawdę mega, mega się poprawiła. Bardzo prosta dieta, bardzo smaczna, szybko się ją robi. Treningi są odczuwalne na moim organizmie, ale fajne jest to, że mogę ćwiczyć w domu. Program budowy sylwetki Hollywood bardzo, bardzo serdecznie polecam. Efekty są, trzeba po prostu przestrzegać diety, trzeba trochę, dać z siebie trochę i trenować, ale efekty są, widać to po dziewczynach, widać to też w wywiadach. No ja sama jestem może tego przykładem, że trochę wysiłku, trochę zaparcia i rzeczywiście można poprawić sobie kondycję, no i zrzucić z wagi. To efekt naprawdę super jest w tym programie.